Taki projekt, którego celem jest nawiązanie relacji pomiędzy Polakami i cudzoziemcami przebywającymi w naszym kraju, a bardzo ważną rolę w skutecznej realizacji tego zadania pełnią święta. Głównym założeniem tego projektu jest lepsza jakość asymilacji obcokrajowców w Polsce poprzez bliższe poznanie polskiej kultury, naszej tradycji i wiary chrześcijańskiej. Najkrócej, najprościej mówiąc, Polacy zapraszają cudzoziemców na polską Wigilię. To już siódma edycja. O szczegółach Łukasz Żmuda.
Czym tak naprawdę są święta Bożego Narodzenia? Bo my tutaj urodzeni katolicy doskonale o tym wiemy. W inicjatywie biorą udział ludzie z niemal z wszystkich kontynentów, zarówno z Afryki, jak i z Azji, Indii, z Chin, wielu studentów z kraju Bliskiego Wschodu. Jest to dla nas również wyzwanie, żeby takim osobom opowiedzieć, tak, podzielić się, dać świadectwo wiary.
My experience with this program has been great.
To niezwykle ciekawe doświadczenie uczestniczyć w projekcie Wigilii Bez Granic.
First of all, uh, being away from my country, where Christmas is, is celebrated in a different tradition, I feel great to learn more about the Polish tradition.
W Ugandzie inaczej obchodzimy święta Bożego Narodzenia. Na przykład bardzo dużo tańczymy i śpiewamy. W Polsce miałem okazję poznać wasze tradycje przy wigilijnym stole.
Lepienie pierogów, wspólne gotowanie różnych potraw. Naprawdę oni w większości, pamiętam, nasi goście byli zszokowani, że jest ich aż w tradycji dwanaście.
Another one also, this opłatek, a sharing of bread, sharing one bread.
Kolejna tradycja, opłatek. Dzielenie się chlebem jednym kawałkiem. Chrystus przychodzi do nas jako jedno ciało i daje się nam cały, nam wszystkim.
And Christ came to give us his one body, already gave us.
Jezus, rodząc się na ziemi, jest cudowną zapowiedzią Jego zbawczej misji.
He now Christmas, he, Christ came to born among us to give.
Kiedy wracają do swoich krajów, to właśnie o tym opowiadają i nawet zachęcają, żeby tam robić coś podobnego. I spotkałem się z tym już właśnie będąc na wizytach w Europie Zachodniej, że właśnie mówiono mi, że właśnie tę myśl, tę inspirację uzyskali z Polski.